Wody to się, to się nurkowało tam po sprzęt, żeby cokolwiek odzyskać, bo wtedy, jak wiadomo, każdy karabinek był na wagę złota. To są, to była moja, to były moje rysunki z dróg. To, no wiadomo, wszyscy wiedzą, że to jest mnich. Zrobiłyśmy na tym mnichu prawie wszystko, co można było zrobić. I doszłyśmy do wniosku, że trzeba ruszyć w większe góry. No i w te większe góry ruszyłyśmy w ten sposób, że najpierw, najpierw zrobiłyśmy kilka łatwych dróg, a potem wbiłyśmy się w ostrogę Brenwy. Ja mam tutaj taki pokaz do pokazywania, tylko nie wiem, jak to używać. Czy to będzie w ogóle pokazywać na tym ekranie? Za daleko, tak?
A działa w ogóle? Chyba nie działa. Działa.
No, w każdym razie to, to z prawej strony to jest ostroga Brenwy. To jest najłatwiejsza z dróg na wschodnim Mont Blancu. O